Witam Was wszystkich z powrotem na moim YouTubie. Dawno tutaj nie mówiłam, ale mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Byłam w IKEA, byłam w Tigerze, byłam też jakiś czas temu w Biedronce, więc pokażę Wam te rzeczy, które kupiłam właśnie w tych miejscach. Oczywiście będę mówiła o pomocach terapeutycznych. Może zacznę od Biedronki, dlatego że tam kupiłam jedną rzecz, ja jej nie polecam, ale właśnie pokażę ją dlatego, że być może ktoś z Was kiedyś zobaczy coś takiego o Biedronce ponownie. No to ja od razu powiem, dlaczego nie warto tego kupować z mojej perspektywy. <laughs> Jako terapeuta ręki bardzo często korzystam z balonów i piłek i dla niektórych dzieci właśnie balony są tak jakby lepszą alternatywą wtedy, kiedy na przykład gramy w badmintona. Przy grze w badmintona bardzo pracuje mocno obręcz barkowa i to jest naprawdę fajne ćwiczenie. Jeśli chodzi na przykład o łapanie balonów czy łapanie piłek, to tutaj wiadomo, że lepsza będzie piłka, dlatego że po prostu balon może dziecko ścisnąć za mocno, no i może ono pęknąć. Więc w Biedronce zobaczyłam coś, co jest połączeniem balonu i połączeniem piłki. Myślałam, że to będzie coś fajnego, że będzie to służyło nam do gry w badmintona, że będzie nam to służyło też do łapania tego, czyli to będzie coś lepsze niż balon, bo balon pękłby, gdyby dziecko mocno złapało, a to coś, co było w Biedronce, ma nie pęknąć. I wygląda to tak właśnie, że jest sobie takie zwierzątko, które teraz funkcjonuje w sumie bardziej jak taki gniotek. I jako gniotek to jest naprawdę w sumie całkiem spoko, więc zastanawiam się, czy ja będę te świnie dmuchać. Do tego mamy w zestawie dwa zwierzątka, zaraz Wam pokażę drugie, już napompowane. Trzeba tutaj w tyłek tutaj trzeba włożyć taką igłę i po prostu napompować już ustami, bo nie ma w tym nie ma dużego problemu w tym, żeby to nadmuchać ustami, bo łatwo się to rozciąga. No właśnie. Kiedy tego niby balona nadmuchamy, to powstaje coś takiego. Oczywiście to może być trochę większe. Ja nadmuchałam akurat tyle i nie jest to wcale takie spoko, dlatego że to jest ciężkie, dużo cięższe niż balon. W związku z czym, kiedy dziecko gra w badmintona, to to od razu upada. To nie doleci do drugiej osoby. Poza tym jest to takie w dotyku, takie... Nie wiem, jak to wyjaśnić. Chodzi mi o to, że tutaj czepiają się wszelkie śmietki, kurze, włosy. Jeśli jesteście taką osobą jak ja, która gubi ogromne ilości włosów, no to nie będziecie zadowoleni, no bo po prostu to jest później takie trochę obrzydliwe. Jest to ciężkie w złapaniu, to tak ucieka. Ogólnie Ani to piłka, ani to balon, a miała to być i piłka, i balon w jednym i ogólnie nie polecam. Chyba że właśnie na zasadzie gniotków. To kosztowało 20 zł, więc taki gniotek za 10 zł to jest trochę za dużo, a jeśli chodzi o ten balon, to naprawdę nie. No właśnie, dobra. I teraz przechodzimy już do innych zakupów. Ja z moimi dwiema koleżankami mam taką tradycję. Zawsze razem <laughs> jeździmy do Ikei. Zawsze jest tak, że jeździmy moim samochodem. Zawsze jest tak, że to Dorotka kieruje. Zawsze jest tak, że z tyłu zawsze siedzi Anka i zawsze jest tak, że najpierw jedziemy zawsze do Maka.
A jak ci powyciągałam.
No i dobrze. Bardzo to lubię, bo to jest taka, no nasza tradycja, jest to bardzo przyjemne i lubię ten czas.
Dobra, wybieramy się do Ikei na zakupy. Najpierw oczywiście Mac. Ekipa jest dalej ta sama stała. Może będzie coś fajnego do gabinetu, do mieszkania. Może w Tigerze będą fajne zabawki. Dzisiaj w sumie opowiadałam Michałowi, że kupię jakieś nowe zabawki do gabinetu, więc na pewno coś trzeba będzie kupić. Dobra, a teraz jedziemy do Maka bardzo powoli.
Zazwyczaj jest tak, że Anka nalega na to, <laughs> żeby pójść do Tigera. Ja zawsze mówię, nie, Tigerze nigdy nic nie ma. Ja wiem, że wszyscy terapeuci po prostu obkupują się zawsze w Tigerze. Ja w Tigerze właśnie nigdy nic nie znajduję. I tym razem było troszeczkę inaczej, bo naprawdę znalazłam całkiem sporo rzeczy, które kupiłam, ale znalazłam też naprawdę całkiem sporo rzeczy, które ogólnie warto by było wykorzystać w terapii, ale albo na przykład mam coś podobnego, albo mam coś takiego samego. I nagrałam Wam właśnie film pokazujący, co możecie obecnie znaleźć w Tigerze, co może przydać się do terapii.
Tutaj są takie fajne długopisy, które można wykorzystać przy ćwiczeniach z na przykład opozycji kciuka. Tutaj popity to takie trochę droższe, więc nie polecam, ale zobaczcie tutaj łapanie głową, jakiś tam jajek, też fajne. Tutaj gumeczki, nie, nie lubię, bo tu jest za dużo plastiku.
Tutaj mamy naklejki, motyw wielkanocny, ale ogólnie naklejki to jest spoko, terapia ręki. Co my tu dalej mamy? A dziewczyny pokazały mi takiego gniota. Fajny ten gniot, naprawdę zachęcający do zgniatania.
Fajne, no. Ojejku, drogie.
16 zł. Ja uznałam, że jest za drogi. Ale ta piłka jest świetna do właśnie opozycji kciuka, naprawdę super, do dysocjacji palców też super. Słuchajcie, to jest wygaszacz do świeczek, 16 zł, ale uważam, że naprawdę może być fajny przy terapii ręki, bo tutaj nadgarstek może pracować. A tutaj kostki do jogi, jak wiecie, ja uwielbiam kostki do jogi, tutaj kosztowały one 20 zł, więc trochę drogo. Tutaj trener dłoni i on był dosyć twardy, dla dzieci może być za twardy do ćwiczeń dłoni. I tutaj właśnie są takie inne rzeczy, które można wykorzystać przy terapii ręki. Na przykład ja tego typu rzeczy mam. Ja kupiłam akurat w Lidlu, ale Wam pokazuję, że w Tigerze też takie właśnie znajdziecie.
Tutaj taka zabawka do skręcania, 12 zł. Myślę, że to jest spoko cena i fajna terapia ręki, ale nie wzięłam, bo moje dzieci się akurat takimi zabawkami nie interesują, ale ogólnie mi się wydaje, że spoko. Tutaj właśnie tego typu balon, co w Biedronce kupiłam, tylko tu na pewno będzie większy, bo same te zwierzątka były większe. No taka latarka do wyświetlania dzieciom na ścianach, tutaj jakiś taki, nie wiem, gniotek. Słuchajcie, nie wiem, dlaczego ja tego nie wzięłam. Jeśli to jest robot, który jeździ po tym, coś się narysuje, to to jest mega zachęcające do rysowania. Naprawdę nie wiem, dlaczego ja tego nie wzięłam. A tutaj jest masażer. Polecam, polecam bardzo. Ja wykorzystuję i w terapii ręki, ale też przy dzieciach z autyzmem, żeby poćwiczyć wskazywanie jednym paluszkiem. No tutaj taka lampka, ile on? 20 zł, za dużo moim zdaniem. Za taką lampkę. I tutaj mamy taką tabliczkę 3D. Będzie trochę o niej więcej.
Tutaj mamy takie ciężarki, ja mam w gabinecie ciężarki, ale lżejsze, te moim zdaniem były za ciężkie dla dzieci. A tutaj na wyprzedaży kostki do jogi za 16 zł, ale bardzo uszkodzone. Te z kolei, które teraz pokazywałam, były z kolei bardzo drogie. Co my tutaj mamy? No rzeczy do jogi. Ogólnie rzeczy do jogi się naprawdę przydają przy terapii ręki. O, a tutaj gripery, które właśnie kupiłam. Dobra, nie rzeczy do jogi, tylko rzeczy do ćwiczeń, tylko te materace mnie zmyliły. Te materace też są do ćwiczeń, też się czasem przydają w gabinecie. Tutaj wypróbowuję te właśnie różne gripery, a na górze, nie wiem czy będzie widać, były różne kłódki. Kłódki też są fajne do terapii ręki, ale te kłódki moim zdaniem za drogie. A tutaj fajne słoiczki, fiolki, które można wykorzystać i przy terapii ręki, ale też na przykład powkładać rzeczy zapachowe, żeby robić sobie takie puszki zapachowe Montessori.
A ja Wam pokażę to, na co ja się w końcu zdecydowałam i robimy teraz haul z Tigera. Więc pierwszą rzeczą będzie, jak to się nazywa? Hand grip? Czekajcie, to chyba ma inną nazwę. Ale dobra, no niech tak, niech będzie, to będzie ten hand gripper. I dlaczego ja to kupiłam? Oczywiście, że do terapii ręki, tylko że zazwyczaj te gripery są trudne, są ciężkie, po prostu ciężko jest je nacisnąć, a te są naprawdę spoko. Dobra, okej, ja wiem, ja jestem dorosła, więc dla mnie to jest łatwe, ale wydaje mi się, że nawet dla dzieci to będzie w miarę proste. Dlatego postanowiłam to wziąć, a kosztowało to 10 zł, także ja to polecam.
Kolejna rzecz z Tigera. Słuchajcie, kolejna rzecz z Tigera. Wzięłam ją po pierwsze do terapii ręki, można wykorzystać na wiele fajnych sposobów. Druga rzecz po prostu do tego, żeby dzieci motywować. Czyli na przykład mogę im pokazać, do czego to służy, ale powiem, że ale słuchaj, to zrobimy, czy tym będziemy się dopiero bawić wtedy, kiedy zrobisz to, to i tak. No wiecie, tak też wygląda terapia, że najpierw są obowiązki, później są przyjemności. Uważam, że to jest coś całkiem w porządku, tak? To jest taka nasza umowa z dziećmi. Ja coś takiego miałam dawno temu, słuchajcie, ja coś takiego kupiłam w Ciuchlandzie w Biłgoraju, ktoś z Biłgoraja to pozdrawiam, w Ciuchlandzie w Biłgoraju kupiłam kiedyś coś takiego, wtedy, kiedy jeszcze to w ogóle w Polsce nie było o tym mowy. Bo wiecie, w Ciuchlandach są rzeczy z UK zazwyczaj. Ja wiedziałam, co to jest, bo właśnie obserwowałam takie zagraniczne kanały na YouTubie, więc wiedziałam, o co chodzi i to kupiłam. I to wtedy w Ciuchlandzie kosztowało 8 zł, było wtedy to o wiele większe, to było na szklane, nie plastikowe, a to było drobniutkie i było metalowe, więc tamto z Ciuchlandu po prostu było mega świetne, po prostu cudowne. Niestety mi się zepsuło, dlatego że dzieci... Zostawiłam to kiedyś na świetlicy w szkole, no i dzieci to powyginały te igiełki. No i wiedziałam, jak bardzo dzieciom to się podoba, więc kupiłam coś takiego w Tigerze. Nie jest to takiej super jakości, dlatego że te igły są już trochę szersze, większe, są rzadziej rozstawione i te tak jakby rysunki 3D, które robimy, nie są tak dokładne jak wtedy na tym moim Ciuchlandu. I tak jak mówiłam wcześniej, do terapii ręki, ale też po prostu do motywowania dzieci, no żeby później mogły się tym pobawić, tak? Czyli że najpierw zrobimy coś, co ja zaplanowałam, a później będziemy się tym bawić. Od jakiegoś czasu, kiedy prowadzę zajęcia z terapii ręki, bardzo, bardzo, bardzo brakuje mi zabawek do ćwiczeń tej najdrobniejszej motoryki, czyli tych ćwiczeń na palce, ćwiczeń precyzyjnych już. Po prostu potrzebowałam czegoś, żeby te paluszki wykonywały drobne ruchy i pomyślałam sobie, że fajnie będzie kupić te koraliki, te, z których tworzy się te, wiecie, różne bryloczki. No i w Tigerze były i te koraliki, i były też te tacki do tworzenia właśnie takich rzeczy. I ja wzięłam je właśnie w Tigerze, wzięłam tylko te tacki. Ale tak naprawdę nie wiem, czy dobrze zrobiłam, bo one, te wypustki są takie bardzo niskie i myślę, że gdyby były trochę wyższe, to dzieciom łatwiej byłoby się tym obsługiwać po prostu. Te ćwiczenia naprawdę wymagają precyzji, naprawdę wymagają pewnych umiejętności i koncentracji właśnie też i tej zręczności. Nie jestem pewna, czy wszystkie moje dzieci sobie z tym poradzą. No myślę, że będę po prostu im pomagała. Na pewno jest to bardzo wartościowe ćwiczenie.
No i w Tigerze kupiłam tylko te podstawki, dlatego że dziewczyny powiedziały mi, żebym nie kupowała tych koralików w Tigerze, bo w Ikei będzie cała wielka paka. Kolejną rzeczą, którą kupiłam w Tigerze, to jest tablica suchościeralna z flamastrem, jest w zestawie flamaster. Kupiłam ją dlatego, że to jest tablica od razu z liniaturą i to mi się podobało. To jest magnetyczne, więc jeśli macie jakieś duże tablice, to możecie to przyczepić, czy przyczepić, to się przyklei, wiadomo, do tablicy magnetycznej. Mamy do tego mazaka, który bardzo łatwo się ściera, bo czasami kupujemy rzeczy, na przykład w Action kupiłam taką tablicę, ale tam ten mazak się rozmazuje bardziej niż ściera, a zobaczcie, tutaj nie ma żadnego problemu. Wszystko super się ściera. To kosztowało 12 zł. Ja sobie tak pomyślałam, że to no nie jest warte 12 zł, ale z drugiej strony 12 zł to też nie są ogromne pieniądze, a potrzebuję czegoś takiego z drobną liniaturą do zachęty do pisania. Mam dziewczynkę, która potrzebuje trochę ćwiczeń w pisaniu, bardzo tego nie lubi, chętniej sięga po właśnie pisanie po tablicach, pisanie z tym flamastrem suchościeralnym. Ja wiem, że nie mogę zostać tylko na tym, ja wiem, że ona musi ćwiczyć pisanie też z ołówkiem, ale myślę, że to ją po prostu do tego zachęci. Jest to jedyna tablica, jaką widziałam już z liniami i to takimi drobnymi liniami, dlatego postanowiłam to wziąć. A dodatkowo ten flamaster się naprawdę bardzo łatwo ściera, więc naprawdę ogólnie jestem zadowolona. Dobra, teraz z ręki nagrywam, więc może się trochę trzęść obraz, ale będzie krótko, dlatego że w Ikei kupiłam właśnie te koraliki tylko. Nie pamiętam, ile kosztowały, ale będziecie pewnie widzieć na filmie. Jest ich bardzo dużo, do terapii ręki naprawdę super. Kupiłam <laughs> też taki przyrząd, który można też kupić w Pepco. Kupiłam sobie oczywiście dwie sztuki do mieszkania i do terapii. Tutaj naprawdę trzeba się wysilić, żeby to otworzyć, więc ten gripper, który kupiłam w Tigerze, naprawdę przyda się jako tak jakby wstęp później do otwierania tego. Oczywiście to będziemy wykorzystywać do terapii ręki, na przykład do wyciągania czegoś z wody, bo tu jest siateczka, więc woda wycieknie. I oprócz tego w Ikei kupiłam też taki zestaw, on jest zapachowy i myślę, że możemy tu z dzieciakami robić różne zabawy sensoryczne właśnie z wykorzystaniem, powiedzmy, tego, czyli rozsypię w jakimś naczyniu, te właśnie rzeczy zapachowe, powrzucam chociażby na przykład, nie wiem, żołędzie albo orzechy i dziecko będzie musiało tym narzędziem wyciągnąć te orzechy. Dobra, tyle rzeczy kupiłam.
Jeśli chodzi o IKEA, to na przykład z fajnych rzeczy była ta łyżka do lodów, która razem z piaskiem kinetycznym świetnie ćwiczyłaby nadgarstek, naprawdę super. Poza tym Taki przyrząd do przesiewania mąki, też super ćwiczenie do terapii ręki. Ten pędzelek był tak miły w dotyku, ja nie wiem, z czego były te włosy zrobione, ale był przemiły. No tutaj wiadomo.
Tak, 5 zł. Jeden do terapii, jeden do domu.
A nie trzy? A nie, to kubek.
Kubek.
To jest
Najwygodniejszy fotel ever.
Aha, no, ale to myślisz, że to jest od ten... Jezu, ja nie stałabym z tego łóżka rano.
Nie mogłam się zdecydować na kolor, ale koleżanki poradziły biały i kupiłam biały i polecam.
Mam fajny plecak.
Ogólnie zakupy uważam za udane, bo tak naprawdę nie jechałam z myślą, że kupię nie wiadomo ile pomocy terapeutycznych, bardziej chodziło o fun. Jeśli chodzi o pomocy terapeutyczne, to szykuję się do takich wielkich, wielkich zamówień i o tym też będę opowiadała na YouTubie, ale to właśnie wtedy tych zakupów dokonam i kiedy te zakupy po prostu mi przyjdą. Na razie żegnam się z Wami, mam nadzieję, że ten filmik był dla Was przydatny albo inspirujący, albo przynajmniej, że się trochę pobawiliście. <laughs> Dzięki za uwagę.